Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku SpongeBob Tower Defense. A w dzisiejszym odcinku omówimy sobie nowy event, który został dodany w ten weekend oraz pokażę wam, jakiego gifta dostałem od mojego znajomego. I ten gift jest naprawdę przepotężny. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużenia strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. No i tak jak widzicie po tytule, miniaturce, dostałem od znajomego, a tak dokładnie od mojego kuzyna, najlepszą jednostkę, jaką mogłem sobie tylko wymarzyć, czyli Spongehenge'a. Tak, dostałem go. Jak to się wydarzyło? No powiem tak, ostatnio byłem u mojego kuzyna, no i tak sobie po prostu gadaliśmy. I tak wspomniałem o SpongeBob Tower Defense i okazało się, że on też w niego gra, a tak dokładnie grał i powiedział, że on już to nie gra, może mi oddać. No i tak o, dostałem Spongehenge'a za darmo od mojego kuzyna, także pozdrawiam go cieplutko, jeżeli ogląda ten odcinek. Bo naprawdę, no, ta jednostka dużo mi pomoże, zwłaszcza w tym evencie, który mamy dostępny. Dokładnie chodzi tutaj o Bubble Bowl, jest to nowy event, który został dodany w ten weekend. Na czym on polega, widzowie? Na czym on polega? Polega na tym, że macie tutaj rajdy, można też to robić na zwykłym endlessie, zwykłych mapach albo challenge'ach. W zamian za przejście mapy dostajecie takie bąbelki, bańki w sumie to są bańki, które możecie wymienić na specjalne crate'y, w których kryją się niesamowite tutaj, jak widzicie, jednostki. A dokładnie chodzi o takie, jakie tutaj widzicie. Plus uncommon mamy tubkę majonezu, która daje 1500 expa. Najbardziej poluję tutaj na sekrety, więc troszeczkę pewnie sobie teraz pogram, jak mam tego Spongehenge'a. I myślę, że w tym tygodniu nawet opening zrobimy. No i co zostało jeszcze dodane tak naprawdę? No, nowy Game Pass, nowa potka, która daje dwa razy więcej tak naprawdę tej waluty. No i chyba tyle, no mamy jeszcze questy i tak naprawdę to koniec. Więc co, ja póki co idę testować tego Spongehenge'a, nakarmiłem go, wyfidowałem, więc zacznijmy grę. Przy okazji będę tutaj wbijał szpatuły i Kapitan Magmę sobie odbiorę. Let's go, zobaczmy, jak on się tutaj prezentuje. Wbijamy na nowy event. No i zobaczymy, zobaczymy. W ogóle też to jest nowa mapa, bo zmienili mapę od rajdów na taką mapę. Zwykłe mapy chyba są naprzeciwko, aczkolwiek też nie jestem pewien. Ale chyba tak, zwykłe mapy od rajdów są naprzeciwko. Bubble Bowl, let's go! Normalnie koncert tutaj, widzowie, mamy 1750 za postawienie. Nie ma problemu, nie ma najmniejszego problemu, tylko lag musi mi się skończyć, bo nie mogę startować wave'a. Czemu nie mogę wystartować wave'a? Czemu gra akurat mi zacięło? Dobra, mogę wystartować, let's go. Czy na start dostanę tyle dolarów tutaj? 1750. Uwaga, czy ja będę musiał jakiś starter tutaj postawić? Ogólnie pierwszy raz gram ten event, prawdopodobnie tak, to jest pierwszy raz, kiedy gram ten event. Nie, grałem dwa razy, tylko dwa razy przegrałem. Ale no pierwszy raz tak naprawdę z tą jednostką, więc dajcie mi i stawiamy go i let's go! 13 tysięcy damage na 0,8 sekundy, no dobra. Szczerze, ja się zastanawiam, czy on solo nie wykieruje, bo no jest Potężny, najlepsza jednostka w tej grze. Jak ja się nim cieszę, człowieku. 13 tysięcy, o tak, o postawieni, już nic nie muszę robić pewnie do końca gry. Nie no, do końca gry pewnie będę musiał postawić jeszcze jednego albo coś w tym stylu. Chociaż postawić nie postawię, bo limit to jeden na tym enchancie, bo mam na nim secret formułę, tak, dokładnie. Neptuna może się nie uda, ale secret formuła jest. No i zobaczmy, czy on da radę tutaj solo wykierować, czy jednak przegram, czy będę musiał coś robić. Nie, no, na pewno sobie go ulepszymy. O, jak widzicie, już prawie jednostka przeszła do bazy, więc let's go. Statystyki widzicie, jakie są początkowo. Pyk, ulepszamy go nagle 15 tysięcy damage'a na 0,7 sekundy. No to jest niesamowite, to jest niesamowite. Robimy kolejny upgrade, 19 tysięcy damage'a, potem 24 tysiące damage'a i ostatecznie, może nie ostatecznie, ale 30 tysięcy damage'a, czajcie to? A ja jeszcze do tego dodam tutaj Dream Gary'ego, który ma oczywiście enchant Jelly i zobaczymy, jaki on wtedy będzie miał cooldown. Ostateczny level 40 prawie tysięcy damage'a na 0,6 sekundy, range 65. Dokładamy tutaj do kolekcji Dream Gary'ego, let's go. I nagle jego tutaj licznik zmienił się na 0,2 sekundy. Dosłownie 0,2 sekundy. Czyli na sekundę obija 20 tysięcy damage'a. Czy ja coś więcej muszę robić? Tak szczerze, nic chyba nie muszę robić. Zobaczymy, czy taki Dream Gary. Tu nie chodzi dosłownie o Dream Gary'ego, tylko chodzi o Enchant Jelly, który zmniejsza nam cooldown. Dadzą radę wykierować całą grę. Dosłownie, tylko ta jednostka. No jestem bardzo ciekawy, strasznie chciałem ją mieć, no i udało się. Dzięki niej teraz mogę robić wszystko tak naprawdę. Bo tylko jego stawiam i koniec giereczki tak naprawdę. Nic więcej nie muszę robić. To mi się mega podoba, naprawdę. Bo grałem ten event z tymi jednostkami, co mam, czyli Cyborg Planktonem, Dreamgarem i tak dalej. No to powiem wam, że na Nightmare'ze mi nie szło. Więc ten secret jest naprawdę przepotężny, bo stawiam takiego jednego, no i kieruje mi całą grę. A wyobraźcie sobie, że wcześniej stawiałem Planktony, Dreamgarego, Quickstera, no i perełkę i nie szło mi tutaj iść w ogóle wygrać, nie mogłem. A teraz jedna jednostka kieruje wszystko, to jest przepotężna naprawdę jednostka, za którą, kuzynku, jeżeli mnie oglądasz, bardzo ci dziękuję. I dobra, zobaczmy, ile to ma w ogóle wave'ów. Obstawiam, że 25, czy damy radę wygrać? Ogólnie ocenimy sobie też mapkę, bo tak naprawdę jeszcze jej nie oceniałem. Jak ona się prezentuje? Tu mamy głośniczki, widać, że to jest jakiś koncert po prostu. Ładnie zrobiona mapa. Jak widzicie, po prawo jedna jednostka gra na gitarze, po lewo Plankton na fortepianie chyba, tak? Czy ja dobrze widzę? Albo na pianinie w sumie, na pianinie, dobra, na pianinie chyba, nie wiem, nie odróżniam niestety instrumentów. No i na środku mamy SpongeBoba, Patryka oraz tutaj. No i właśnie zapomniałem, widzowie, zapomniałem, jak on się nazywała. Sandy, Sandy, dokładnie, Sandy na gitarze, let's go. No i z tyłu też tutaj grają Perełka, Pan Krab i pozostałe jednostki. Dobra, czy my tutaj, patrzcie, jednostki przechodzą gdzieś dalej. Czy ja będę musiał coś dostawić, bo jestem bardzo ciekawy, nie chcę na pewno tego przegrać, więc ja bym coś dostawił, ale jestem też ciekawy, czy tylko ta jednostka da radę wykierować. Więc nie wiem, czy ja chcę coś stawiać. No idą silne jednostki, naprawdę ten event jest ciężki w trybie Nightmare. Ja bym tu dołożył Secret Planktona tutaj tylko. Cyborg Planktona, ulepszmy go sobie na maksa, drugiego stawiamy z drugiej strony, pyk, ulepszamy.
No i tak naprawdę trzy sekrety, 3 na 3 sekrety w tej grze posiadam. Jestem naprawdę z tego mega dumny, że taki Bambik jak ja, który nic nie miał, no i w sumie dalej nic nie ma, bo tak naprawdę solo zdobyłem tylko Dream Gary'ego, od widza dostałem Cyborg Planktona i Spongehenge'a sam też nie zdobyłem, bo dostałem od kuzyna. Prawie wszystkie jednostki, jakie tutaj mam, dostałem. Jedyne co, no to Dream Gary to jest jednostka, którą nie dostałem, tylko sam zdobyłem, bo miałem farta i go dropnąłem po prostu. Kto oglądał odcinek, ten wie. Także no wiem, że pewnie niektórzy widzowie mnie zwyzywają, że sam nie zdobyłem, ale spokojnie, spokojnie. Jak teraz mam tego Spongehenge'a, drugiego też zdobędę. Może nawet na konkurs sobie jednego damy, kto wie, kto wie. Zależy tylko, kiedy mi się go uda zdobyć. Ale jeżeli nie będzie lepszego sekreta, uda mi się go zdobyć, no to dwa takie sekrety mi nie będą potrzebne i może rozdamy, nie wiem, kiedyś jak wbiję ten 1000. level, czy który tam trzeba mieć, żeby go odblokować. Przy okazji coś mój internet szwankuje, halo? O, dobra, odlagowało, już się bałem. Bałem się, że normalnie tutaj gościu z gry mnie wywali. Dobra, 21 wave, czy my będziemy mieli jakiegoś bossa za chwilkę? 21 wave, zaraz będziemy mieli 25. I też ten game speed, Jezuniu, widzowie, powiem tak, grałem chwilę na 2x speedzie, bo widziałem, jak kuzyn grał, on miał 2x speeda klasycznego. Dużo zmienia ten Game Pass, naprawdę dużo pod względem rozgrywki. Jak na speedzie 5x na przykład w ciągu godziny zagrałbym 5 takich meczów, to na speedzie 2x zagram takie dwa mecze mniej więcej, czajcie to? Także no naprawdę tutaj ten speed dużo zmienia, naprawdę dużo, dużo, dużo zmienia. I polecam wam zainwestować, bo moim zdaniem to jest jedyny Game Pass, może nie jedyny, ale jeden z najlepszych. Ja na przykład w tej grze tylko ten Game Pass posiadam i to mi wystarcza zdecydowanie. Wiadomo, VIP też jest fajny, Huntery również są spoko, no ale czy są jakieś bardzo potrzebne? Szczerze, widzieliście, udało mi się Dream Gary'ego bez żadnych Game Passów zdobyć, więc da się, da się. Więc jak już macie w coś zainwestować Robuxy, to na pewno w 5x Speed, który daje wam bardzo, bardzo dużo. Przy okazji 24 wave, zobaczmy, czy wygramy tą giereczkę. Let's go, let's go, let's go. 25 mi tutaj dawajcie, bo 25 chyba będzie ostatni, mam nadzieję przynajmniej taką, zobaczymy za chwilkę. Czy 25 będzie to ostatni wave? I dalej w sumie nie wiem, czy Cyborg Planktony były mi tutaj potrzebne, ale prawdopodobnie tak. Dobra, mamy bossa, King Jellyfish. Wow, wow, wow. Ilu ich tu idzie? Dobra, damy im radę, czy nie? Ej, dobra, King Jellyfish, nie wchodź tutaj. Dobra, powiem tak, Cyborg Plankton jednak był potrzebny. Jak nie wcześniej, to na pewno teraz jest potrzebny, bo teraz gdyby nie on, to byśmy przegrali, a tak to w tym momencie właśnie wygrywamy. No i 150 Golden Szpatu, 500 Bubbles, no i reszta, no to słoiki przy okazji jeszcze tutaj mamy, teraz zauważyłem. I gra trwała 7 minut. No to na zwykłym trybie z 20, 17, coś w tym stylu by pewnie trwała. W sensie na 2x speedzie o to mi chodzi. Total damage 20 milionów, zarobione pieniądze, no dobra, kogo to obchodzi, wracamy do lobby. No jak mamy nasze tutaj bańki, wchodzimy w event, przy okazji mamy questy, let's go, zdobywamy kolejne 150.
Dokładnie wchodzimy w shop, kupujemy na przykład takie dwa crate'y, let's go za 1000 baniek, czy jak to się na to mówi. No i jak widzicie, mamy takie bubble kapsuły, bubble kapsuły. No i możecie sobie otworzyć uncommon, rare i uwaga, co ja dzisiaj jeszcze zdobędę. Tu są same jednostki, jakbyście pytali, plus to jedzonko również, które jest uncommon, nie, jakie ono jest? Uncommon, tak, uncommon jest jedzonko. Zobaczmy, czy dostanę właśnie w tym momencie, tak, uncommon, słoik majonezu, no to jest coś fajnego akurat. Wszystkie farmy wydałem, więc tu akurat ta się przyda. Tubka majonezu, ile ona daje? 1500, ile to mi takiemu ziomkowi da? Totalnie nic jak coś. Użyłem całego mojego jedzonka i dałem mu tylko 38 leveli tak naprawdę, czajcie to? A miałem naprawdę bardzo dużo tego jedzonka. Jeszcze wejdźmy sobie szybko w Unit Index, ilu mi brakuje? 10, jestem bardzo ciekawy, dobra. Wiem, że dwie jednostki, okej, dobra, tych chyba nie mam, tutaj jest pasa i dalej się z tym pasem zastanawiam, czy ja go, widzowie, mam kupować. 800 Robux, 800 Robux, no kusi, ale nie potrzebuję tej jednostki, więc chyba nie będę kupował, bo ona dużo mi tutaj nie zmieni tak naprawdę. Mam trzy sekrety, jedynego Quickstara mógłbym sobie podmienić za nim, a tak naprawdę poza tym to chyba nic. Tego ziomeczka totalnie wiem, jak zdobyć, tu są te dwie nowe jednostki z tego eventu, które zdobędę. Tu chyba również są dwie nowe jednostki z tego eventu. No, trzeba uzupełnić sobie ten indeks, widzowie. 10 jednostek brakuje, więc myślę, że na luzie dam radę. Plus właśnie odebrałem kodzik, nie wiem, czy widzieliście, ale polecam użyć sobie Sandy Fun Day. To jest kodzik, który daje wam Magic Coach 5, Gold Trade Reroll oraz jedną rzecz oraz mamy Bubble Pop, nie wiem, czy działa, let's go, używamy i mamy Bubble kapsułę. Jeszcze zobaczę Saturday, ale chyba nie działa, tak myślałem, że raczej nie działa, chociaż może źle skopiowałem, czekajcie, tak źle skopiowałem i działa dalej ten kodzik, więc możecie również użyć, proszę bardzo, trzy kody, które działają i dają wam Magic Conche oraz Trade Rerollsy. Jeszcze jeden tutaj, ej dobra, ile ja tu dostaję tych, widzowie, ja wam pokażę te kody, bo ja nawet nie wiedziałem, że tyle kodów działa. Bubble Bowl Time też działa, wow, ej dobra, używajcie tych kodów, ja wam je normalnie pokazuję. Dobra, nawet nie wiedziałem, dużo trade rerollsów dostałem przy okazji i kapsułę jedną dostaliśmy. A to co to jest? Jo, to jest coś takiego, ile to daje expa w ogóle? Ja teraz zauważyłem, plus boosty dostaliśmy, ej, okej. Ile to da takiemu ziomeczkowi? Uuu, dużo daje tutaj expa, naprawdę dużo tutaj daje. No i plus mamy X2 Bubble boostik na 60 minut, więc polecam naprawdę użyć tych kodzików, bo są niesamowicie, jak widzicie, przepotężne. Przy okazji mam 50 trade rerollsów. No i powiem tak, na Cyborg Planktonie pasowałoby jednak tutaj zmienić, ale nauczyłem się grać z dwoma Cyborg Planktonami, więc raczej nie wiem, czy będę zmieniał Dream Gary. No jemu można byłoby dać secret formułę albo jakąś lepszą, no. No, chyba sobie damy, chyba sobie damy. Dawajcie, rerolujemy jeszcze przy okazji na odcineczku, może znajdziemy secret formułę. Let's go, let's go, let's go. Zobaczmy, Jellyfish znowu, Jellyfish, szybko, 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 daj. Vortex, Vortex spoko, ale no nie, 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 panie kolego. Już wolałbym sidekicka chyba na nim po prostu. Pursuit, Jellyfish. No chyba raczej nic nie znajdę, mi się wydaje, wiecie. Sprawdzam, sprawdzam, może Neptun siądzie, ale wątpię jednak w Neptuna tutaj. Vortex kolejny.
Sibir, Jellyfish, no i Jellyfish znowu. I czy ja chcę go zostawić? No nie chcę mi się go zostawić, szukamy dalej. Gorzej jak nic nie będę miał, używamy złotego, no i Jellyfish. Czyli podsumowując, wydałem 50 trader rollsów, żeby mieć taki sam enchant, jaki miałem. Mega opłacalny interes. No i dobra, w dzisiejszym odcinku, widzowie, to na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, bo naprawdę tutaj pokazaliśmy, co było w evencie, pokazałem wam, co dostałem. Więc moim zdaniem odcinek dosyć udany. Co na zakończenie mogę powiedzieć, że niedługo będzie Hall of Champion, tak. Prawdopodobnie nowy tryb gry, który zostanie dodany może za tydzień, może za 2 tygodnie, więc ja wyczekuję. Tak samo wy, widzowie, oczekujcie następnych odcinków, które pojawią się na tym kanale. Póki co ja będę zmykał, słyszymy się w następnym. Trzymajcie się i elu!